Prezenty są kupione, przygotowane dla chrześniaków <laughs> i moich, i Doroty, i w ogóle, i dla dzieciaków, dla całej rodziny. Święta spędzamy w Sejnach, wracamy do siebie e, całą rodziną, bardzo rodzinnie, że tak powiem. Dbam o to co roku i zależy nam na tym ogromnie, żebyśmy w, akurat w ten czas, w te dni świąteczne byli wszyscy razem, żebyśmy odrzucili, nie wiem, jakiekolwiek wyjazdy. Mieliśmy też propozycję zagrania koncertu gdzieś na dyskotece, ale z Tomkiem, z menadżerem powiedzieliśmy, że nie, nie. Święta są, my już się w swoim życiu tyle najeździliśmy, że święta są dla nas, dla rodziny. Ten czas jest po prostu taki prywatny.
A jeżeli chodzi o takie przygotowania, takie gotowanie, czy ty w czymś pomagasz?
O. <laughs> Boże, no gdzie takie pytanie? Nie wiem, czy pomagam. No jak mi to Dorota coś prosi, to pomagam, ale to jest domena mojej Doroty. Takie. Zresztą to jest tak, bo my się spotkamy przecież i z rodzicami, i z moimi teściami, i, i, i brat przyjeżdża, i szwagierka przyjeżdża, jedna czy druga. I, i to jest tak, że no, dużo rzeczy po prostu Dorota przygotowuje, ale też duża część, y, każdy coś ze sobą bierze, tak? To na przykład zawsze jest bigos od teścia, jest wyśmienity. Zupa grzybowa zawsze jest od mojej mamy. Karp zawsze przygotowuje moja teściowa. No to już jest taka religia, u nas tak jak religia, to jest, tak się już przyjęło. Całą resztę robi moja Dorota gdzieś tam i, i każdy coś przywiezie i ciężko to jest powiedzieć, no nad tym, czym, nad czym Dorota pracuje, no to jeżeli e, mogę, to pomogę, ale to jest zazwyczaj tak, że, no, że to Dorota za tym biega.